Dzień dobry Państwu. W lipcu, pod koniec lipca, mieliśmy do czynienia z pewną zaskakującą sytuacją. Mianowicie po drugiej turze wyborów prezydenckich został prawie natychmiast aresztowany przez organy ścigania były minister transportu w rządzie P O P S L Sławomir Nowak. Prokuratura Okręgowa w Warszawie postawiła mu zarzut kierowania zorganizowaną grupą przestępczą czerpiącą korzyści z korupcji. Były minister podejrzany jest o żądanie i przyjmowanie korzyści majątkowych i osobistych w zamian za przyznawanie prywatnym podmiotom kontraktów na budowę i remonty dróg na Ukrainie, a także o pranie pieniędzy pochodzących z tego przestępstwa. Podobno według ustaleń wstępnych prokuratury uzyskał korzyści materialne w wysokości miliona trzystu tysięcy złotych z tego tytułu. Zarzuty dotyczą okresu między październikiem dwa tysiące szesnastego a wrześniem dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wtedy kierował ukraińską państwową służbą samochodową Ukrawdor. Łapówki przekazywane były podobno za pośrednictwem założonych na pole-, na polecenie Sławomira N. spółek zarejestrowanych na Cyprze i w Polsce. Aresztowanie jest efektem współpracy polskich organów ścigania i ukraińskich, bo śledztwa toczyły się równolegle w obu państwach. Sławomir N. nie jest jedynym zatrzymanym i podejrzanym, ponieważ w Polsce aresztowano kilka osób z tym związanych i na Ukrainie również trwają zatrzymania. Na razie ani on, ani inni podejrzani nie przyznają się do popełnionych przestępstw. Niemniej jednak według prokuratury i organów ścigania dowody są tak mocne i solidne, że zapewne nastąpi skazanie tego byłego funkcjonariusza i wysoko postawionego dygnitarza Platformy Obywatelskiej. No, warto przypomnieć w tym kontekście, że Sławomir Nowak to nie jest jakaś nowa postać w polskiej polityce, ponieważ, tak jak nadmieniłem na wstępie, był on już w rządach P O P S L ministrem transportu, ba, wcześniej pełnił funkcję asystenta politycznego premiera Donalda Tuska. No, mówiąc kolokwialnie, nosił za nim teczkę i I, i, i to otworzyło mu drogę do kariery na polskich salonach politycznych. Był też szefem doradców premier Ewy Kopacz. I to, co jest najbardziej zastanawiające w tych okolicznościach, to w międzyczasie, gdy toczyło się śledztwo przeciwko niemu, pełnił on w ostatnim czasie funkcję szefa sztabu faktycznie Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich i był człowiekiem, który odpowiadał za kształt i przebieg jego kampanii. No, w tych okolicznościach mamy do czynienia z, też z, z taką sytuacją dość podejrzaną. Opozycja, szczególnie właśnie koledzy Nowaka z Platformy Obywatelskiej, starają się to przedstawiać, jego zatrzymanie i, i, i postawienie mu zarzutów jako jakąś formę szykany politycznej wymierzonej w Platformę, w jej kandydata Rafała Trzaskowskiego i tak dalej. PiS tłumaczy się natomiast, że zatrzymanie nie nastąpiło wcześniej, dlatego żeby nie powstał zarzut, że PiS wykorzystuje to w kampanii prezydenckiej i uderza właśnie w kontrkandydata Andrzeja Dudę. Ale z kolei, biorąc pod uwagę, że był on podsłuchiwany przez różne nowoczesne systemy inwigilacyjne, opozycja twierdzi, że dlatego nie został zatrzymany wcześniej, ponieważ służby według właśnie przedstawicieli opozycji, podsłuchując Nowaka, jednocześnie miały dostęp do wiedzy związanej z przebiegiem i planami kampanijnymi sztabu Trzaskowskiego. No, może ta sprawa zostanie w jakiś sposób wyświetlona w, w przyszłości, może dojdą jakieś nowe okoliczności. Niemniej jednak, gdyby to było prawdą, to z jednej strony słuszne skądinąd zatrzymanie Sławomira Nowaka, który dopuścił się tego typu procederu przestępczego, no, byłoby też, byłoby też przyczynkiem do wyciągnięcia nieco innych wniosków, czy przypadkiem nie mamy do czynienia z taką no, polską odsłoną afery Watergate, gdzie przecież też mieliśmy do czynienia z podsłuchami zakładanymi w sztabie konkurencji politycznej podczas kampanii wyborczej. No, bardzo, bardzo ciekawy to aspekt i należałoby się przyglądać i śledzić rozwój wypadków. Być może jakieś nowe okoliczności zostaną ujawnione i jakieś nowe informacje wypłyną. Sławomir Nowak To jest człowiek, który już raz stawał przed sądem, przed polskim sądem i wtedy dotyczyło to nieprawidłowości w jego oświadczeniach majątkowych. To też można powiedzieć, że chodziło o zatajenie łapówki, ponieważ pamiętamy, rzecz dotyczyła tej słynnej afery zegarkowej, gdzie drogiego zegarka nie wpisał do swojego oświadczenia majątkowego i najpierw tłumaczył się, że po prostu wymienił się z kolegą na zegarki, a potem zmienił wersję i tłumaczył, że ten bardzo wartościowy zegarek otrzymał w prezencie od żony i rodziców. No, prokuratura nie uwierzyła wtedy i sąd w te tłumaczenia. Sławomir Nowak został skazany bodaj w dwa tysiące czternastym roku, ale tylko na karę grzywny w wysokości dwudziestu tysięcy złotych. No, poniósł jakieś konsekwencje polityczne, bo wtedy podał się do dymisji. Donald Tusk tą dymisję, dymisję przyjął. No, narobiło to, to trochę, trochę kłopotów i komplikacji Platformie Obywatelskiej, która już wtedy bardzo mocno pikowała w dół i, i notowania bardzo mocno spadały, więc nie był to dobry prezent dla Donalda Tuska na odchodne, bo szykował się już do wyjazdu do Brukseli, a zamieniła go, jak wiemy, na stanowisku premiera rządu R P w tamtym czasie Ewa Kopacz. To oczywiście nasuwa również skojarzenie z przygodami innego byłego wysoko postawionego członka Platformy Obywatelskiej, mianowicie Pawła Adamowicza, który został no, w brutalny sposób zamordowany w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale zanim to nastąpiło, to pamiętamy podczas kampanii wyborczej do samorządu i przed kampanią wyborczą, przed, przed wyborami rozstał się z Platformą Obywatelską. Koledzy z Platformy nie chcieli z nim politycznie się wiązać, wystawili mu konkurenta w postaci Jarosława Wałęsy, dlatego że prokuratura postawiła cały szereg zarzutów Pawłowi Adamowiczowi. I to, i to właśnie jest charakterystyczne dla członków tej partii, te właśnie niezgodności i Przedstawianie fałszywych informacji w swoich oświadczeniach majątkowych i zatajanie, ukrywanie, ukrywanie majątku. No, w przypadku Pawła Adamowicza to był bardzo poważny majątek, bo w grę wchodziło sześć bądź siedem mieszkań, parę działek, setki tysięcy złotych, również znalezionych pod materacem, z których nie był w stanie się wytłumaczyć, chociaż i on, i jego żona próbowali to przedstawić w ten sposób, że te pieniądze, które organy ścigania znalazły i ujawniły podczas przeszukania, to były pieniądze pochodzące od pradziadka dzieci Magdaleny i Pawła Adamowiczów, który podobno tą walizkę pieniędzy przywiózł z robót przymusowych trzeciej Rzeszy. No, moi drodzy, tak się składa, że jestem wnukiem już nieżyjącego mojego dziadka Stanisława, który też był na robotach w trzeciej Rzeszy i z tego co pamiętam, to żadnej walizki, ani nawet nieco większego węzełka wypchanego pieniędzmi z robót z trzeciej Rzeszy nie przywiózł, bo to była niewolnicza praca polegająca na wyzysku brutalnym naszej siły roboczej, przymusowo zresztą zmuszonej do tej niewolniczej pracy. Jest trudno yy, również i prokuraturze, i, i, i sądowi było uwierzyć w tego typu yy, tłumaczenia. Zresztą Paweł Adamowicz, jak ujawniły organy ścigania, miał aż trzydzieści sześć kont bankowych z różnymi wysokościami wkładów i, i, i oszczędnościami tam ulokowanymi, więc to wszystko już budziło wielkie wątpliwości. W ostatnim czasie prokuratura nie zawiesiła postępowania wobec wdowy po Pawle Adamowiczu Magdaleny, która, jak wiemy, w wyborach do Europarlamentu startowała z listy tej, tej koalicji europejskiej, której fundamentem była Platforma Obywatelska, i niejako na tragedii swojego męża na tej fali uzyskała wystarczające poparcie, żeby wejść do Europarlamentu. Teraz chroniona jest co prawda immunitetem parlamentarnym brukselskim, ale prokuratura dalej prowadzi śledztwo. Natomiast poważnie szarpana jest z kolei jej matka, czyli teściowa Pawła Adamowicza, która właśnie poświadczała nieprawdę związaną z historią tej walizki przywiezionej przez, przez, przez pradziadka z, z robót w, w trzeciej Rzeszy. Ujawniła nowe okoliczności, złożyła nowe zeznania i będzie to miało dalszy ciąg. Być może ktoś ktoś zostanie w tej, w tej sprawie skazany. Być może też postawione zostaną zarzuty pani Magdalenie Adamowicz, która w ostatnim czasie tak naprawdę całej aktywność w Brukseli sprowadza się do plucia na Polskę i do szczucia przeciwko Polakom, no i również przeciwko obecnej władzy, ponieważ obarcza ona obecny obóz rządzący odpowiedzialnością, czy też współodpowiedzialnością za śmierć swojego męża i doszukuje się różnych tutaj dziwnych powiązań, choć jak wiemy, jej mąż padł ofiarą szaleńca. E, tak, to, to jest bardzo właśnie ciekawe i znamienne, że w przypadku tej upadłej dawno już koalicji P O P S L mamy cały czas do czynienia z nierozliczonymi aferami. Tych afer było całe mnóstwo. Tak naprawdę to nieliczni przedstawiciele Platformy Obywatelskiej zostali posadzeni, ale siedzą póki co, jeśli siedzą, to w aresztach śledczych, natomiast bardzo często odpowiadają z wolnej stopy. Sądy przedłużają procedury, sprawy, niektóre się przedawniają, inne czekają na przedawnienie. Tak naprawdę można powiedzieć, nie widać jakiejś większej woli rozliczenia poprzednich rządów i poprzedniego systemu politycznego. No nie widać. Po prostu nie widać takiej woli u PiSu. Są tacy, którzy mówią, że PiS szczeka, ale nie gryzie. I to chyba jest racja, dlatego że gdyby w partii rządzącej istniała wola zaprowadzenia sprawiedliwości i ukarania tych, których jakby nie było od wielu lat posądza się o różne, różne czyny, przynajmniej w mediach, odsądza się od czci i wiary, to już dawno nasze więzienia by się zapełniły dygnitarzami byłej partii, aparatczykami, funkcjonariuszami i różnymi cwaniakami, którzy się dorabiali naszym kosztem, ale tak się nie dzieje. Gdzieś ktoś kiedyś publicystycznie chyba użył sformułowania, że PiS zamierza po programie pięćset plus, trzynasta emerytura i tak dalej, wprowadzić w życie program Cela plus. Ale ja tego jakoś nie widzę. Po prostu nie widzę ani woli, ani chęci. Nawet chęć, którą przejawiał prezes Kaczyński, wytarzania w smole i w pierzu i przegnania przez ulice Warszawy w taki, w taki haniebny sposób Donalda Tuska za, jak on to określa, współudział w tragedii smoleńskiej, przyczynienie się do tej tragedii smoleńskiej chociażby za to, bo na tym punkcie prezes Kaczyński jest bardzo mocno zafiksowany i bardzo troszczy się z jednej strony o upamiętnienie, szczególnie swojego brata, na wszelkie możliwe sposoby, ale też przykłada wielką wagę do, do tego, żeby wykryć sprawców, tak nie widać w innych kwestiach i w innych aferach tego typu determinacji. Mówiąc szczerze, te wszystkie komisje śledcze to sprowadzały się jedynie do bicia piany, spektaklu medialnego, do tego, żeby podkręcać pewną atmosferę, podgrzewać polityczną, żeby wyciągać z tego korzyści polityczne i medialne przed kolejnymi wyborami. Dzisiaj tak naprawdę widać z perspektywy paru lat, że te komisje śledcze nie przyniosły żadnego tak naprawdę efektu. Jedyna komisja śledcza, która za-, zakończyła się czymkolwiek poważnym i w jakikolwiek sposób z jednej strony przyczyniła się do upadku rządu S L D, a, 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 a z drugiej strony do wyegzekwowania jakiejkolwiek sprawiedliwości wobec paru sprawców przestępstw korupcyjnych i urzędniczych, to należy przypomnieć, że jedyną taką aferą była właśnie afera związana z korupcyjną propozycją Lwa Rywina, który przyszedł w dwa tysiące drugim roku do Adama Michnika, wcześniej do jego szefowej spółki, prezesa spółki Agora Wandy Rapaczyńskiej i składał propozycję korupcyjną, oferując za siedemnaście i pół miliona dolarów załatwienie zezwolenia na sprzedaż S L D stacji te-, telewizyjnej Polsatu. I wtedy Adam Michnik nagrał Lwa Rywina po pół roku od tej rozmowy, w dogodnym dla siebie momencie oczywiście, ujawnił te nagrania, wybuchł straszliwy skandal, to skończyło się komisją śledczą. Lew Rywin został w konsekwencji skazany na dwa lata pozbawienia wolności oraz sto tysięcy złotych kary za pomoc w płatnej protekcji i powoływanie się na wpływy, na wpływy i znajomości tak u premiera Leszka Millera, jak i u niezidentyfikowanej i nieokreślonej przez niego grupy trzymającej władzę w ówczesnym, w ówczesnym czasie. Tak Rywin skończył w więzieniu. Generalnie rzecz biorąc nie odsiedział całych dwóch lat, został, został, został wcześniej zwolniony, aczkolwiek potem miał problemy, ponieważ przerwy w odbywaniu kary wiązały się również z fałszowaniem przez niego i przez zamieszanego w to lekarza świadectw lekarskich, orzeczeń i tak dalej, więc potem też podlegał kolejnym sankcjom karnym. Także widzimy, Że jest wielka potrzeba w narodzie uzyskania wreszcie takiego poczucia sprawiedliwości, bo Polacy domagają się od lat, żeby przestępcy byli karani, żeby elity polityczne były czyszczone z najgorszych łotrów, bo tych pomniejszych, no, to trudno sobie wyobrazić, żeby wszystkich się pozbyto, ponieważ to ca- całą klasę polityczną trzeba by wyrzucić na śmietnik historii. Niemniej jednak przynajmniej tych największych aferzystów i łotrów należałoby skazać. Do dzisiaj tak naprawdę po pięciu latach nie zrobiono nic, aby wprowadzić konfiskatę majątków dla przestępców, żeby, żeby nie mogli po wyjściu z więzień, bądź też nawet zanim by tam trafili, wykorzystywać tego majątku nie dość, że do wygodnego życia, to jeszcze do, do budowania sobie jakiegoś alibi i, i, i wspierania się w procesach sądowych. Przepisują swobodnie na żony, rodziny, transferują za granicę. Tak naprawdę w tej dziedzinie PiS nie zrobił nic. I można powiedzieć, że PiS szczeka, a nie gryzie. I co prawda są jakieś propozycje, które rzuca Zbigniew Ziobro, ale to są z tego, co słychać w mediach, bo na razie konkretnych projektów jeszcze nie ma i, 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 i parlament nad nimi nie, nie proceduje, no to są to dosyć skandaliczne rozwiązania, które generalnie mają dotykać ogółu Polaków. To my będziemy musieli podobno udowadniać, skąd posiadamy uzyskany majątek, a nie prokuratura czy organy ścigania nam powinny udowadniać, że to my ten majątek uzyskaliśmy w sposób nieuczciwy. No, Polacy, ja domagam się przede wszystkim ścigania, nie prześladowania wszystkich Bogu ducha winnych ludzi i inwigilowania przy pomocy dostępnych służb, środków i, i, i szykanowania przez urzędasów państwowych przeciętnych, zwykłych obywateli, tylko domagam się ścigania faktycznych aferzystów, ludzi skorumpowanych, nieuczciwych, ba, częstokroć zdrajców naszej narodowej sprawy. Tego się nie czyni. Tego się nie czyni. Ci ludzie są tak naprawdę bezkarni. Jedni chronią się, zasłaniają się immunitetami poselskimi czy, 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 czy brukselskimi, inni wyjeżdżają za granicę, gdzieś się rozpływają we mgle, pieniądze są transferowane w różne podejrzane miejsca, do rajów podatkowych. Państwo w tej kwestii sobie nie radzi i widać, że obecna władza ugania się za jakimiś płotkami, za Tak naprawdę nie, nie odnotowuje za żadnych poważnych sukcesów. No, tutaj przypadek Nowaka jest, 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 jest taką jaskółką, która może zapowiadać oczywiście, oczywiście jakiś przełom i być może wreszcie ten dawno oczekiwany program Cela Plus zafunkcjonuje i rzeczywiście być może wielu z tych przestępców, bardzo mocno często umocowanych politycznie, zostanie posadzonych, ich majątki zostaną skonfiskowane, a sprawiedliwości stanie się zadość. Mam taką oczywiście nadzieję, aczkolwiek wiemy, że bez nadziei trudno żyć, niemniej jednak nadzieja często bywa matką głupich i, i, i obiecanki, cacanki jak głupiemu radość, i tak słyszymy to przy okazji każdej tak naprawdę kampanii wyborczej, że wreszcie nastąpi rozliczenie, wreszcie sprawiedliwość będzie znaczyło sprawiedliwość, a prawo będzie znaczyło prawo. Jedno jest w tym wszystkim pewne. Prawo powinno być stanowione w imieniu narodu i dla potrzeb narodu. Nie powinno być stanowione dla potrzeb cwaniaków, grup interesów, a tak się też często czyni. Nie powinno być wprowadzane prawo, które generalnie szkodzi nam w kontekście również międzynarodowym, implementowane jest często bez zastanowienia, bo przychodzą takie dyrektywy z Brukseli. A już samo egzekwowanie i przestrzeganie prawa też pozostawia wiele do życzenia. Ale ma to związek oczywiście z brakiem tak naprawdę, czy też z pozorowanymi reformami systemu sprawiedliwości, praktycznie z wielkimi niedomaganiami organów ścigania. Z, tak naprawdę ma to związek bezpośredni z rządami korporacji prawniczej. Dopóki nie zostaną rozwalone korporacje prawnicze, ten system korporacyjny, tak naprawdę postfeudalny, gdzie cwaniaki zarządzają całym tym systemem i nie dopuszczają do zawodów prawniczych zbyt dużo świeżej krwi, zostawiają aplikacje dla swoich, dla, dla członków rodzin, jakichś pociotków, dzieci funkcjonariuszy partyjnych, takich czy śmakich. I tak się, tak się ten system uzupełnia poprzez asymilację kolejnych pokoleń ludzi z tego samego tak naprawdę garnituru i sortu. No, mamy potem do czynienia z nadzwyczajną kastą, z jakimś takim sortem ludzi, pseudopolaków, którzy tak naprawdę z polskością niewiele mają wspólnego, bardzo mocno są powiązani różnymi koneksjami politycznymi, towarzyskimi, biznesowymi, z różnymi kołami wpływów, podejrzanymi strukturami, światem przestępczym i tak dalej, bo to ciągnie się od, od ojca, matki do syna, córki.
Cóż, dynastie, sądowe dynastie. I co PiS z tym zrobił? No nic, no nic, no. Zamiana paru funkcjonariuszy spolegliwych wobec poprzedników z Platformy, z, z, z S L D na również często podejrzanej proweniencji prawników, aparatczyków wymiaru sprawiedliwości, ale wywodzących się już z partii rządzącej, tak naprawdę niczego nie zmienia. Ten system trzeba rozszczelnić, trzeba go rozwalić, tam trzeba dopuścić świeżą krew. Dziesiątki tysięcy ludzi, studentów kończy co roku różnego rodzaju kierunki prawnicze. Dlaczego, dlaczego tym ludziom nie dać szansy zaistnienia? Oni muszą potem wyjeżdżać za granicę, pracować poza swoim zawodem, degradować się zawodowo, tylko dlatego, że PiS nic nie zrobił z kolesiostwem, z familiadą i tak naprawdę dalej konserwuje ten system niesprawiedliwości społecznej, ten system, na który składają się te wszystkie nadzwyczajne kasty. I to należałoby rozwalić do zawodów prawniczych, do zawodów notarialnych, adwokackich, prokuratorskich, sędziowskich. Należy dopuścić jak najwięcej nowych, młodych, zdolnych ludzi, którzy kończą co roku polskie uczelnie. Po to my ich kształcimy, żeby pracowali dla naszego państwa, dla naszego narodu i żeby zmieniali tę naszą rzeczywistość. A oprócz tego oczywiście potrzebna jest reforma prawa. Nie wystarczy tylko co jakiś czas zaostrzyć w pewnych sektorach kary za jakieś przestępstwa. Nie wystarczy tylko przeprowadzić jakąś akcję propagandową przy okazji kolejnych wyborów po to, żeby podnieść sobie notowania. Trzeba autentycznie, dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, rok po roku prawo budować, kształtować, ten system prawny umacniać i poczucie sprawiedliwości w narodzie wtedy dopiero zapanuje. Takie jest moje zdanie. Na dzień dzisiejszy cieszy mnie, że chociaż jeden przestępca, który jak widać popełniał przestępstwa w Polsce, za co został skazany, pojechał na Ukrainę, tam też popełnił przestępstwa. Zresztą wcześniej ścieżki mu przecierał chociażby Leszek Balcerowicz, który też na Ukrainie kontynuował swoją karierę i, i, i zarabiał pieniądze. Aleksander Kwaśniewski stamtąd niemałe pieniądze wyciągał i wielu, wielu innych.
Cóż, sprawiedliwości stało się zadość, oliwa sprawiedliwa na wieży wypływa i yy, wreszcie doczekaliśmy tego, że choć jeden z tuzów platformianych ma kłopoty i został osadzony w areszcie. Na razie nastąpiło tymczasowe aresztowanie. Miejmy nadzieję, że dowody rzeczywiście są bardzo mocne, nastąpi skazanie i że będzie to jakaś inauguracja programu Cela Plus, który jeśli PiS go szeroko nie wprowadzi, to przyjdzie kiedyś taki czas, kiedy nastaną rządy prawdziwie polskie, narodowe, mające na sercu przede wszystkim interes Polaków, rządzące w imieniu Polaków, dla Polaków. I wtedy ten program Cela Plus zostanie twórczo rozwinięty. Także wszyscy, którzy nagrabili sobie, wszyscy, którzy brali udział w grabieży państwa polskiego, jego destrukcji, którzy tuczyli się, nabijali sobie kieszenie kosztem polskiego podatnika i wyszarpywali z nas tą naszą krwawicę po to, żeby żyć w luksusie na nasz koszt. Oni wszyscy prędzej czy później za to zapłacą. To póki co jest jedna jaskółka. Oczywiście jedna jaskółka wiosny nie czyni, ale miejmy nadzieję, że coś się w tej dziedzinie zmienia i że wreszcie prawo będzie znaczyło prawo, a sprawiedliwość będzie znaczyło sprawiedliwość. I że wreszcie być może PiS przestanie szczekać, a zacznie gryźć. Oby nie zwykłych, prostych, Bogu ducha winnych obywateli, ale tych, których naprawdę trzeba e, mocno przycisnąć, czyli przestępców, aferzystów i zdrajców. Dziękuję za uwagę.